Cześć, witajcie w ulubieńcach lipca, jednego z najcieplejszych miesięcy e, od tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, bo wiem, że wtedy zanotowano czterdzieści przecinek dwa, jakąś rekordową temperaturę. Myślę, że jesteśmy bardzo blisko pobicia tych liczb. E, nie wiem jak u Was i nie wiem jak Wy się zapatrujecie na upał, ale mam nadzieję, że wszystkim jakoś się uda to wszystko pogodzić, bo wiem, że są osoby, które bardzo lubią upał, ale są też osoby, które niestety nie są zadowolone z tego przebiegu sprawy, tak jak na przykład nasi polscy rolnicy, którzy cierpią na to, że mm, no, mają wysuszone plony, a dla niektórych zebranie plonów to jest sprawa życia i śmierci, także mam nadzieję, że wszystkim się dogodzi i wszystko będzie dobrze. E, tego Wam życzę, jeżeli macie takie rozterki. E, no i, e, dajcie znać, jak Wy się zapatrujecie na taki upał, czy lubicie takie upały, czy raczej nie. I przechodząc do ulubieńców, mam dla Was fajne rzeczy, też nowości, których jeszcze nie było na moim kanale, a używałam. Nie mówiłam Wam o tym, <laughs> ale testowałam pewne, pewne rzeczy. Pierwszym produktem, który jeszcze mm, nie było na moim kanale i nie przedstawiałam Wam go, a chciałabym, jest American Oil Root Boost Volume. To jest taki mm, spray pianka, bardziej pianka do wzmacniania nasady włosów. To jest produkt, który się używa tak jak suchy szampon trochę, sekcje, które chcemy podnieść. E, to jest pianka, którą się nanosi i czeka się, formuje się tą, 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 tą fryzurę, którą chcemy osiągnąć. E, I, e, najlepiej to zrobić tak jak tutaj sugeruje producent, na mokrych włosach osuszonych, już umytych, e, i później je wymodelować. I wiem, dlaczego on tutaj to napisał, dlatego że, e, ja pierwszy raz spróbowałam to na suchych włosach, tak jak suchy szampon dosłownie, em, bo nie mogłam się doczekać, chciałam sprawdzić, jak to w ogóle wygląda i jak to działa. I te włosy w pierwszym momencie są takie tępe, takie trochę, wiecie, matowe. Natomiast za chwilę, kiedy się już je rozczeszę, wymodeluję, a tak jak on tutaj sugeruje, wysuszy, to już w ogóle one będą się naprawdę bardzo długo utrzymywały. Ja teraz staram się myć włosy trochę rzadziej, e, żeby ich tak nie wysuszać, więc mam wrażenie, że, że naprawdę to bardzo fajnie pomaga i to ciepło tak rozkłada i podnosi jeszcze bardziej nasady te włosy, ale nie tak, że spokojnie, że nie mam <laughs> takiego hełmu, to nie o to chodzi. E, bardzo ładnie ten produkt pachnie, pachnie jak z salonu. Mam wrażenie, że po prostu te, te włosy są takie wypielęgnowane, wymodelowane, pięknie ułożone, e, takie nieskazitelne, takie zamknięte łuski, takie gładkie, jak z salonu dosłownie. On tak pachnie też pielęgnacyjnie, bardzo ładnie. E, potem, e, następna rzecz, e, którą mogę powiedzieć o tym, aha, nie wiem, czy Wam o tym mówiłam, że to jest do włosów cienkich i delikatnych. Moje włosy są dość grube. Mam wrażenie, że ciężko mi jest znaleźć zawsze jakiś produkt, bo te włosy po jakimś czasie i tak są klapnięte. On świetnie te włosy trzyma w ryzach, naprawdę nawet już na drugi dzień, pod koniec wieczorem cały czas je utrzymuje. Więc to jest idealny produkt dla dziewczyn, które chcą na przykład mieć co trzy dni włosy. E, świetnie się sprawdza i naprawdę ten produkt działa. Bardzo Wam serdecznie polecam.
Następna rzecz, którą już znacie akurat, to jest Leg Shine, to jest taki bronzer w kamieniu do nóg z Victoria's Secret. Ja go pokazywałam już wcześniej Wam i słuchajcie, to jest super sprawa, dlatego że to jest idealna, rewelacyjna aplikacja, zawsze i wszędzie. Świetna rzecz, którą możemy wziąć w podróż, bo tak naprawdę jest bardzo wygodna, nic tam się nam nie rozleje, nie rozkruszy. Zamykamy to i jedziemy sobie na koniec świata, używamy to do nóg, tak naprawdę nie tylko do nóg, ale możemy też ułożyć, założyć to, założyć, użyć to do biustu, tutaj do rąk, no wszędzie, gdzie chcecie sobie tak jakby, nawet do, na brzuch można to użyć, wyrzeźbić trochę ciało, bo na przykład można tutaj wewnętrzną stronę nóg trochę bardziej przyciemnić i wtedy te nogi się wydają szczuplejsze. Super sprawa, bo fajnie rozświetla, nie brudzi się, nie brudzą się ubrania od tego, bardzo fajnie się zmywa, więc idealny produkt, który możemy wodą i mydłem się zmywa, bardzo fajnie, który możemy naprawdę zastosować zawsze i wszędzie i mamy nogi jak aniołki Victoria's Secret. Naprawdę. Trzecia rzecz to jest świeża bawełna. Ja wiem, <laughs> to nie jest akurat nowość, ja już to Wam pokazywałam nieraz, nieraz w moich ulubieńcach był żel pod prysznic Bath and Body Works, ale jest absolutnie warty uwagi i nie tylko w lato, ale szczególnie w lato świetnie odświeża skórę, bardzo ładnie pachnie, ten zapach się utrzymuje, taki bardzo chłodny prysznic i ten balsam, mam wrażenie, ten żel pod prysznic, przepraszam, mam wrażenie, że to są takie must have na lato, <laughs> przynajmniej moje. Świetnie odświeża i bardzo ładnie się utrzymuje, bardzo ładnie tą skórę myje, nie, nie klei się później ta skóra, ten zapach się wydobywa, orzeźwia się ta skóra ładnie i nie podrażnia. Mam dwie koleżanki, które są dość mocnymi alergikami i nigdy nie narzekały na ten żel pod prysznic, także same plusy. Estee Lauder Perfect, Perfectly Clean to jest taki mm, mus, który świetnie się sprawdza, bo jest do wszystkiego, wszystkich rodzajów skóry i jest naprawdę rewelacyjnym produktem, który świetnie oczyszcza twarz. Nie jest to produkt do demakijażu, tutaj jako producent tego nie polecam, natomiast ja używam tego produktu również do demakijażu i jestem zachwycona. Miałam os- ostatnim razem z tej serii taki e, do makijażu, taką piankę do demakijażu. Ona zresztą będzie w projekcie Denko, którego chyba jeszcze nie było, e, nie widziałyście, ale tamten produkt kompletnie się nie nadawał. Ten produkt jest świetny, naprawdę bardzo Wam serdecznie polecam. Jeżeli macie ochotę sięgnąć po coś takiego, to zdecydowanie po to. On nie szczypie w oczy, mimo że też nie jest właśnie przeznaczony do tego demakijażu. Świetnie zmywa makijaż, świetnie zmywa tusze, jakieś takie podkłady, świetnie oczyszcza i te zaskórniki, i te takie różne niedoskonałości. Naprawdę świetnie, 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 świetnie jest i jest wydajny. Bardzo fajnie się zmywa i mam wrażenie, że ta, ta skóra jest taka, w ogóle nic do niej w ogóle się nie przykleja, jest taka gładziuteńka jak szklanka wręcz. Bardzo fajne. I tutaj jeszcze z Estée Lauder mam tusz do rzęs, który nigdy nie sądziłam, że, że mi podpasuje aż tak, dlatego że moja koleżanka zawsze mi powtarzała, Ada, którą pozdrawiam serdecznie, Paulina, musisz spróbować tego Double Wear, e, koniecznie, on jest super, najlepszy, ja go używam od lat i mówię, co ty mówisz? I słuchajcie, spróbowałam, w końcu mnie namówiła na niego. Rewelacja, naprawdę świetny produkt, naprawdę bardzo fajnie, ja dzisiaj go mam na oczach, jeżeli to coś zmienia, ale bardzo fajnie się z niego korzysta, w ogóle nic tutaj się nie odznacza, jakieś kropki, nie kropki, w ogóle czegoś takiego tutaj nie ma, to nie istnieje taki problem z tym tuszem. Bardzo fajnie wydłuża rzęsy, bardzo je pogrubia, takie... One są takie konkretne, te rzęsy, takie fajne. E, bardzo fajnie też się sprawdzają w ten upał niemiłosierny, nic się nie dzieje. Tylko jedyne takie dziwne uczucie jest wtedy, kiedy zmywam makijaż, kiedy zmywam ten tusz, on się tak bardzo kruszy i tak, tak odchodzi, ale szybko się zmywa z tym. E, też czasami nawet zmywam makijaż tym, jeżeli jestem gdzieś w podróży i zapominam, ale to się bardzo rzadko zdarza, bo raczej staram się zawsze dbać o to, żeby mieć do, do makijażu, ale czasami zmywam sobie, myję sobie ten fashon, on też jest fajny bardzo. A mydła są bardzo dobre na przykład do Beauty Blendera, do mycia z Bath and Body Works. Więc bardzo Wam serdecznie polecam, jeżeli chcecie właśnie sięgnąć też po taki droższy tusz, który naprawdę się opłaca. I tylko ten, bo innych, inny jeszcze miałam inny wcześniej, e, chyba w projekcie Denko też Wam pokazywałam. E, no ten, ten, ten zdecydowanie. Dwa produkty do ust z Victoria's Secret to są produkty, które już Wam pokazywałam w haulu, to znaczy ten Smooth Kiss, to takie masło do ust i peeling do ust. Słuchajcie, ten peeling jest taki fajny, to przychodzi w takim zestawie fajnym. Słuchajcie, on jest przepiękny, truskawkowy, delikatny, bardzo fajnie te usta odświeża, takie um, wygładza i przygotowuje do dalszej pielęgnacji, więc same plusy, bardzo Wam serdecznie polecam. W ogóle kolorówka z Victoria's Secret i nie tylko kolorówka jest świetna. I te mgiełki, ja muszę właśnie się wybrać po, po mgiełkę, teraz mam ochotę na jakąś taką właśnie, może te truskawki z szampanem albo jakąś taką melonową, no nie wiem, coś muszę, e, muszę się wybrać, bo oczywiście zaczynają się, zaczyna się nowy rok szkolny, więc fajnie jest mieć jakiś nowy zapach też e, na jesień. Super, słuchajcie, naprawdę Wam serdecznie polecam ten, ten, To masło do ust, masło błyszczyk, super jest, bardzo ładnie pachnie, te usta są takie jak z czerwonego dywanu, mam wrażenie, ten połysk jest taki kontrolowany, to nie jest taki połysk all over the, the place, tylko taki właśnie idealny, taki jakiego ja poszukuję, a jeżeli tego nie używam, to używam sobie E O S, to jest E O S miętowy. E, bardzo fajnie odświeża, na przykład na plaży, nad jeziorem, w taki super upał, kiedy mamy te, te usta jednak spierzchnięte i chcemy przed słońcem się w jakikolwiek sposób zabezpieczyć, e, to on też się fajnie sprawdza i ten, ten miętowy posmak i ten miętowy, y, orzeźwienie takie na ustach bardzo fajnie się przydaje i naprawdę bardzo pomaga. Em, I to tyle, jeżeli chodzi o kolorówkę i te produkty wszystkie w ulubieńcach. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać, co Wy w tym miesiącu, e, polubiłyście, pokochałyście, odkryłyście może na nowo lub odkryłyście w ogóle, że to są jakieś produkty, które są warte uwagi, które chciałybyście, żebym spróbowała. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, oczywiście piszcie. Serdecznie Was pozdrawiam i trzymajcie się i pijcie dużo wody. Pa! Hej!